Cześć, nazywam się Maria Lengren i tłumaczę serię komiksową Amulet autorstwa Kazu Kibuishiego, wydawaną przez Planetę Komiksów, wydawnictwo, które również prowadzę razem z przyjacielem. Niedawno uzupełniliśmy stany magazynowe, ponieważ przez pewien czas brakowało tomu drugiego pod tytułem Klątwa Strażniczki. No więc już jest, <laughs> można czytać dalej. Korzystając też z tego amuletowego zamieszania, wystąpiliśmy o licencję na tom szósty. Wyznam w sekrecie, że miałam go już przetłumaczony tak trochę na zapas, więc jeżeli wszystko pójdzie gładko, to niebawem będzie można wypatrywać informacji o premierze. Dla tych z Państwa, którzy czekają niecierpliwie na szóstkę, pokazuję okładkę oryginału w formie ciekawostki. I tym samym tym z Państwa oglądających, którzy dopiero stykają się z amuletem przez ten właśnie filmik, zdradziłam, że wydaliśmy dotąd 5 części. Docelowo seria ma mieć 9 tomów, z czego 9 dopiero powstaje. Natomiast jest już na ukończeniu. Autor wypuszczał kolejne tomy co 2 lata, jest to autorska seria, no więc wymaga troszkę rysowania i troszeczkę to zajmuje czasu po prostu. Natomiast seria jest na ukończeniu i nic nie wskazuje na to, by miało być więcej niż te 9 tomów, czym staram się uspokoić tych, którzy jak ognia unikają tasiemców i bardzo długich serii. Dla kogo jest Amulet? Myślę, że najlepiej trafi do serc młodych czytelników w wieku 9-13 lat. Aczkolwiek miejmy na uwadze, że dopasowywanie komiksów czy powieści do konkretnej grupy wiekowej to jest zawsze troszeczkę pułapka, ponieważ ośmiolatek może być dojrzalszy od dziesięciolatka, a może się zdarzyć tak, że trzynastolatek ma dużo gruntowniej przemyślane sprawy, do których jego piętnastoletni kolega dopiero się przymierza. Poza tym komiksy mają tylko dolną granicę wiekową, górnej nie posiadają. Wielu moich rówieśników również wciągnęło się w Amulet, bo kojarzy im się z wieloma rzeczami, do których nostalgicznie wracają. Myślę, że nie bez przyczyny, ponieważ choć jest to seria przygodowa, to łączy w sobie klimat fantasy i science fiction. Może się to wydawać karkołomne, ale Kazu Kibuishi świetnie łączy różne najfajniejsze trendy popkultury i sprawdzone zabiegi z literatury dziecięcej i młodzieżowej.
Dzięki czemu mamy tutaj zarówno klimat przywodzący na myśl filmy Studia Ghibli, jak i sagę rodzinną i droidy rodem z Gwiezdnych Wojen. Mamy elfy i różne rasy przywodzące na myśl Władcę Pierścieni, co w niczym nie przeszkadza bohaterom, aby podróżować w gigantycznym robocie. <laughs> Także świat jest bardzo bogaty i myślę, że niektórzy starsi czytelnicy będą mieli sporo zabawy z wynajdywaniem wielu nawiązań, a z kolei młodsi czytelnicy dobrze odnajdą się w takim usystematyzowanym działaniu, gdzie po prostu bardzo czytelne jest niekiedy, kto ma jakie intencje, a nawet jeżeli są one zawoalowane, to z czasem bardzo stopniowo zostaje w nie wprowadzany, tak żeby się na pewno nie pogubić. To, co czyni Amulet wyjątkowym w moich oczach, to jest fakt, że ta seria nie unika trudnych tematów. To znaczy rodzeństwo Emily i Navin, którzy przenoszą się tropem swoich kuzynów z opowieści z Narnii do magicznej krainy, do innego wymiaru, do magicznej krainy zwanej Alledią. Mają tam przed sobą konkretne wyzwania, bardzo skomplikowane niekiedy problemy. Czeka ich niekiedy słona zapłata za błędy, które popełnili. Niektórzy z ich towarzyszy umierają. To wcale nie znaczy, że seria jest przytłaczająca albo mroczna. Ona jest napakowana przygodą. Tutaj cały czas coś się dzieje. Jak tylko wydostaną się z jednej tajemniczej latającej machiny, natychmiast lądują u wrót magicznej wyspy, która pcha ich ku nowym, stale nowym przygodom, wyzwaniom. Tutaj naprawdę aż paruje od akcji. Tym samym myślę, że Amulet to jest dobra seria, aby zachęcić młodego czytelnika do czytania, ponieważ bardzo dużo się w niej dzieje, a nie ma bardzo dużo tekstu. Jest to też dobry komiks na oswojenie się z tym medium, ponieważ pozwala się przekonać, że treść w komiksie to jest zarówno rysunek, jak i obraz. One są nierozdzielalne. To wcale nie jest tak, że treści jest mniej, kiedy jest mniej literek. Po prostu to wszystko jest całość. To jest troszeczkę jak film zamrożony na planszach komiksu i my musimy sobie tę taśmę montażową w głowie uruchomić, żeby go móc oglądać. To bardzo stymuluje do działania i pobudza wyobraźnię.
Więc Amulet polecam przede wszystkim dla dzieciaków, które lubią czuć się doceniane, lubią, kiedy ktoś nie robi ich w balona i nie pokazuje im przesłodzonego świata, ale które też lubią wartką akcję i lubią czuć po prostu emocje przy czytaniu, bo emocji jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o warstwę wizualną, bywa, że mamy lekko uproszczony wizerunek postaci, co pozwala się fajnie identyfikować czytelnikom w różnym wieku i różnym wyglądzie z bohaterami, ale mamy też przepiękne tła, bardzo szczegółowy świat przedstawiony, który właśnie mega stymulująco działa na wyobraźnię. Są piękne, żywe kolory. Myślę, że filmik nie oddaje w 100% im sprawiedliwości. Także warto spróbować przelecieć się magicznym cypelinem, popilotować wielkiego robota, zmierzyć się z tyranem, królem elfów, a przede wszystkim przekonać się, że nawet jeżeli mamy do dyspozycji magię, to gdy nie używamy przy tym głowy, sama magia na wiele się nam nie zda. Bo to jest chyba najważniejsza lekcja, jaką ja na przykład wyciągnęłam z amuletu. Zapraszam Państwa do śledzenia social mediów Planety Komiksów, Facebooka, strony www. Tam będziemy się dzielić różnymi szczegółami związanym z wydawaniem kolejnych tomów serii i tam też znajdą Państwo dobry trop, gdzie można się w te tomy zaopatrzyć. Dzięki, na razie.